Wiedza Ojca Pio. Tom pierwszy. w w w kropka system milości kropka p l.
Witam serdecznie wszystkich na kolejnym odcinku w Systemie Miłości. Jezus powiedział takie <laughs> bardzo już znane na świecie wszystkim chyba zdanie. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ja staram się ujawniać i pokazywać, na ile mnie tylko stać, na ile mi moja głowa pozwala, to wszystko roz, rozgryźć i poznać. A ojciec Pio powiedział mi, że Bóg ci dał taką głowę, żebyś wie-, poznał wielkie rzeczy, więc staram się <clears throat> wam mówić, żebyście poznali chociaż część tej prawdy. Ja też nie znam całej, nikt nie zna tutaj całej prawdy. I ojciec Pio też był zagadką, nawet sam dla siebie, bo Bóg jest zagadką, wspaniałą zresztą. I ta zagadka nas cieszy i raduje, i dlatego tajemnice też są potrzebne, one są piękne. Jakbyś wszystko wiedział o swoim partnerze albo partnerce, gdzie wasza przyszła dopiero miłość się będzie rozwijała, no to by już by było tak <laughs> pozamiatane na samym początku. Ale nie, żartuję oczywiście, bo można być od początku do końca wspaniałym i, i poznawać, ale nawet nie chcemy wszystkiego wiedzieć. Mimo to poznamy, Jezus powiedział, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Więc w takim systemie miłości, w takiej naszej bajce was witam, gdzie chcemy poznawać prawdę i szczęście, miłość i przyjemność, i rozkosz, bo ze szczęścia, z miłości płynie rozkosz, tylko i wyłącznie. Święta Teresa z Avila, która przychodziła do mnie na rozmowę i opiekuje się moim umysłem razem z Janem Bosko, to często lewitowała. Tak, takie, takie miała rozkosze, że unosiła się ciałem po prostu cała. <clears throat> Była pory-, porywana do którejś tam komnaty, do któregoś tam nieba, <laughs> jak się mówi, do siódmego nieba. To tak naprawdę nie ma żadnego siódmego nieba, jest jedno niebo. Tak samo jak ojciec powiedział, że ten poziom materialny tutaj jest tylko jeden. Nie ma żadnych poziomów. <clears throat> Jest tylko rozwijanie świadomości i szukanie zbawienia. To wszystko. Szukamy zbawienia i znajdujemy, bo wszyscy mogą go znaleźć. <laughs> I ci, co, co jeszcze nic nie wiedzą, są w powijakach, szukają miłości, szukają życia, atrakcji, czegokolwiek szukają. I ci, którzy już są wyżej, którzy już dużo znaleźli, ale jeszcze nadal szukają, bo chcą poznawać. Takie jest przeznaczenie ludzkiej duszy, niebiańskiej duszy tak naprawdę, bo my jesteśmy z nieba. Ale żeśmy tam wyszli <laughs> z tego nieba i teraz mamy, no, Trochę kłopotów z tego powodu. Jakieś życia, jakieś reinkarnacje, jakieś powtórne, jakieś, jakieś egoizmy, zazdrości i te wszystkie inne ości nas kłują. <clears throat> W gardle nam stają nieraz. Własny egoizm nam staje w gardle, a egoizm innych również przyczynia się do tego, bo gdyby byli do, wszyscy dobrzy, łagodni, wspaniali, to przecież nikt by sobie kłód pod nogi nie podkładał. Kiedyś zeszedł święty Adam do mnie. <clears throat> Był święty Adam, w pewnym momencie cywilizacja nastała. Miliony lat temu, tysiące lat temu <clears throat> był Adam i Ewa. <clears throat> Zeszedł i powiedział, że właśnie jemu pierwszemu w tej frakcji, w tej y, rzeczywistości, jakiej się pojawił, jako homo sapiens już, mówi, że no miał pierwszemu, jemu pierwszemu <laughs> rzucali już kłody pod nogi. Już był egoizm, już się, jeszcze te dusze, tworząc nową cywilizację, Homo sapiens już był, był egoizm, już było źle, no bo kiedyś, kiedyś wszyscy wyszli i teraz jesteśmy tu na Ziemi, na różnych planetach, w kosmosie oczywiście i mamy problemy. Dlatego mówię, że szukamy miłości, szukamy dobra, szukamy piękna, rozkoszy, przyjemności uczuć, przyjemności dotyku, przyjemności myśli i przyjemności ekstazy wewnętrznej. To są same przyjemności niebiańskie. Wszystko, co nam, co nas cieszy, co nas raduje i co nam przynosi rozkosz, jakąkolwiek, zmysłową czy pozazmysłową, pochodzi z nieba. Bo ten świat jest odbiciem tego, co jest w niebie. <clears throat> Jak ojciec mówił, też tam mamy wszystko do dyspozycji. Jest muzyka, jest wspaniałe, wspaniałe rzeczy tam są. I poznawanie, i podróżowanie, dodał mi ojciec Pio. Każdy ma tam pałac i podróżuje. Ja to powtarzam, żeby sobie przypomnieć, żeby się naładować znowu od czasu do czasu. Nie tylko Putinem, o którym wam ciągle mówię, <clears throat> się ładujemy się jakimś piekłem <laughs> na ziemi. Ale trzeba sobie przypominać też niebo, bo jest jeszcze oprócz piekła na ziemi, jest jeszcze niebo. Więc o niebie też trzeba mówić. Przede wszystkim, żeby tam dążyć, bo gdybyśmy mówili duchowo i dążyli do niebiańszczyzny, tak jak do słowiańszczyzny <laughs> kiedyś, może kiedyś wrócimy jeszcze do niej. Jakbyśmy tak szli do tej niebiańszczyzny prawdziwie, to nie byłoby wojen, byłaby harmonia. No tak. No bo popatrzcie, dusza jest tak wspaniała, tak wyposażona we wszystko, w pragnienia, w myśli i w chcenie, bo życie jest chceniem, <clears throat> chceniem dobra oczywiście, to najlepsze jest wtedy życie. Jak chcesz zła, no to jest najgorsze życie. To lewactwo chce zła, <laughs> chociaż pozornie chce dobra, ale wychodzi zło, więc tak samo jak Putinowi wyszło zło <clears throat> i innym władcom, którzy są jeszcze nieoczyszczeni, wielkie mają pokłady Czarnego egoizmu. <clears throat> Więc <laughs> chciejmy podążać w tym kierunku, aby było jak najlepiej. Mamy te pokłady wszystkie w sobie. Ojciec mówił, że w tobie jest wszystko możliwe, w każdym z nas jest wszystko możliwe. Jeśli chcemy dobra, wyprodukujemy z siebie, wyemanujemy dobro, miłość, zrozumienie, tolerancję, miłość do wszystkich, bo tego uczę. To, co mnie ojciec uczył. Miłość do wszystkich jednakową. Czy zły, czy dobry, trzeba kochać. Ale ostro mi trzeba też widzieć, żeby oddzielać, bo, bo właśnie ponieważ wyszedł nam zły system, zła ekonomia, złe światopoglądy, złe ideologie, no to dusze się nie rozwijają przez to. Dlatego ja tak apeluję i mocno podkreślam, żeby się oddzielić od tej lewicy, bo oni też są dobrzy, ale może jeszcze nie wiedzą, są gdzieś w jakichś materialistycznych powijakach i nie wiedzą, gdzie jest prawdziwe, ostateczne dobro, do czego to wszystko prowadzi. I dlatego się chcą wyżyć w tym świecie, a przy okazji krzywdzą swoje rodziny, swoje dzieci i nie, nikt się nie rozwija duchowo. Właśnie o to chodzi. Kościół też zaniedbał strasznie teraz dużo i też się nikt nie rozwija już w kościele. Rzadko kto tam idzie wyżej. A jak coś więcej wie, to musi milczeć, bo się boi kapłanów, doktryny kościelnej, że wykluczą, że jakąś klątwę rzucą na, na, na kogoś. Dawniej to była taka moda rzucania <laughs> klątw na, na jakichś władców, na jakichś my, nowomyślicieli, wolnomularzy i innych. <clears throat> Mamy być wolni. Nie ma prawdy idea, całkiej, całej, całej, ani Kościół jej nie ma. Teraz w ogóle ojciec mówi, że nie ma, już nie ma prawdy w ogóle w Kościele. <clears throat> Jezus to bardzo zagadkowa postać. To znaczy w tym sensie zagadkowa, że był. Nie, bo niektórzy tam ezoterycy i inni ateiści mówią, że Jezusa nie było historycznie. Nie, był, był, wszystko było i Maryja była, i inni byli, <clears throat> jak Budda był przecież, nie? <clears throat> Krishna. To nie są bajki tylko. Bajkę to teraz tworzymy. <laughs> Bajkę miłości pójścia do nieba. Pewno, że nie wiemy, co było tam tysiące, wiele, wiele tysięcy lat temu. Archeologia trochę coś tam odkrywa, <clears throat> zakazana archeologia, pamiętacie, tam jest też naciągane dużo w tej książce. A miliony lat temu to już w ogóle nic nie wiemy, co było, jak było, <clears throat> kto zbawiał, kto się zbawił, <clears throat> a kto wrócił, kto jeszcze dzisiaj żyje. <clears throat> Przepraszam. Więc musimy iść taką drogą, bo zobaczcie, dusza jest kompletna, chociaż porysowana, porysowana jak sito. <laughs> Niektórzy mają sito, nie duszę. To wszystko wlatuje, wylatuje i głupoty człowiek robi. A więc my musimy być tacy, jak święta Teresa mówiła, W tej komnacie i wewnętrznej twierdzy musimy być, bo jak wyjdziemy na zewnątrz swoją świadomością, <clears throat> żeby coś w świecie zrobić szczególnie złego, no to już jesteśmy ugotowani od razu. Od razu wychodzimy w świat ten materialny i <laughs> zaczynamy być materialistami. <clears throat> Dlatego trzeba się bardzo siedzieć, usiąść i siedzieć w swojej twierdzy, wewnętrznej twierdzy. <clears throat> I nie wyciągać tych zmysłów za bardzo na zewnątrz, bo nas pokaleczą, bo tam tylko czekają na to w partiach, w jakichś stowarzyszeniach, w jakiejś ekologii, żeby nas wziąć i <clears throat> udusić, <laughs> zdławić i wcisnąć nam ideologię marsi- <laughs> marksistowską, leninowską i inną, czy jakąś tam amerykańską, radziecką, jakąkolwiek. <clears throat> Od razu nas chcą kupić, żebyśmy byli ich zwolennikami, ich uczniami. Tak nie, <laughs> to nie tędy droga. Kościół też tak łapał przecież. Złapał, łapie ludzi do dzisiaj na przykład chrzest. To, co już mówiłem, że chrzest powinien się być jako osoba dorosła. Sam musisz decydować. Ale chrzczą od początku. No i tak te sakramenty potworzyli, bierzmowanie przecież potworzyli też po to, żeby uwiązać przy Kościele. Nie przy Bogu, tylko przy Kościele. Chociaż, jak mówię, nie jest to takie złe, bo jednak myślimy o Bogu. Tylko trzeba rozwinąć skrzydło, bo Kościół nam skrzydła po prostu położył po plecach i, i nie latamy. <laughs> Tylko chodzimy, a powinniśmy fruwać, no, jako aniołowie. Więc wszystko możemy wyprodukować z siebie i to piękne. Zauważcie, że jak co pomyślisz, to właściwie wszystko możesz pomyśleć i wszystko masz od razu w sobie. Chociaż pełne, pełne jest tajemnic, poszukiwań, badań i tak dalej, ale wszystko teoretycznie, duchowo, uczuciowo i myślami wszystko zdobywamy od razu. Szukamy, wiemy, czujemy, mamy. Ale teraz zrealizować to w świecie materialnym prawie że niemożliwe. Dlatego trzeba być bardzo dobrze nastawionym, bardzo mistycznym człowiekiem, duszą mistyczną, oczyszczoną i wtedy technologia będzie lepsza i bardziej korzystna dla, dla dusz <laughs> w ciele, dusz w ciele. Wszystko tu jest potrzeba, bo mamy prawo do szczęścia. Tu wszystko jest potrzebne, ale musimy się wyzwolić z ideologii, z, z ezoteryzmu i z takiego kościółkowego myślenia tylko, a wyjść na wyższy poziom. Przynajmniej już na trzecią klasę powinniśmy iść, na trzecią, czwartą, piątą, ósmą. <laughs> Ja byłem jeszcze do ósmej chodziłem. Niektórzy na siódmą już, o siódmej, na siódmej klasie, nie o siódmej, o <laughs> siódmej wieczorem też się czasami kończyło. <clears throat> Zależy, jakie tam zajęcia różne były.
Więc idziemy do przodu, aby zdobyć maturę i uniwersytet duchowy. Przy Kościele, przy ideologii lewackiej nie zdobywamy tego, bo Kościół też zaniedbał. Więc wszyscy się musimy otrząsnąć i rozwinąć te skrzydła. <laughs> Rozwinąć i, i fruwać po prostu. Potrzebne są dwa skrzydła, jak mówił Sai Baba. Jeden, jedno skrzydło duchowe, drugie materialne. I żeby się orientować w tej materii, bo inaczej zginiemy. Jak będziesz na jednej tylko lewackiej, lewackim skrzydle, to jak Gazeta Wyborcza fruną, to, to, to się rozleci ta gazeta i ta cała korporacja ich. I, i jeszcze wciągnie innych i spadną na beton. A jak się ma duchową, ale nie taką czysto <laughs> chrześcijańską i katolicką aktualnie w tych doktrynach, bo są złe doktryny, to też będziemy spadać i w ogóle nie fruniemy praktycznie. Stoimy, deptamy i tak dalej. Więc trzeba uruchomić skrzydła materialne i duchowe po to, żeby się wzajemnie utrzym- można było utrzymywać na poziomie wzrostu, żebyśmy mogli do przodu frunąć, do nieba. I to wszystko można w sobie odgadnąć, zrozumieć i, i przyjąć. Ale jak mówię, trzeba się wyzbyć bardzo głęboko własnego egoizmu, własnych interesów i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest w nas możliwe. Każda technologia, jak pomyślisz, że jesteś w jakimś statku kosmicznym, jakiś U F O, tam aparaturka taka, albo w ogóle jakiś biologiczny nawet statek, sobie tam myślisz, już działa, wszystko latasz fajnie po kosmosie, po niebie, nie wiadomo gdzie, żeby tylko sobie przyjemność zrobić, bo to o to chodzi, żeby życie jest dla przyjemności, nie dla cierpienia. No to wszystko możemy to zrobić wewnątrz, ale jak to przenieść na rzeczywistość materialną, to jak mówię, ciężko, raczej trudno, bo potem są komplikacje, znowu się kłócimy o jakieś trybiki, <laughs> się kłócą wszyscy i znowu się zarysowują duszę i do kitu to wszystko. Tak jak dzisiaj o ten Tajwan, nie? Tam przecież <clears throat> są układy scalone, produkowane i teraz jakby, teraz jakby tam Chińczycy to zabrali lub coś tam się stało, no to nasze sprzęty już nie będą miały części zamiennych. Chociaż Chińczycy też produkują, ale jak się obrażą, no to wiadomo, będzie kłopot. Tak samo jak Francuzi do dronów i tak dalej, jakieś elektroniczne części, różne zamienniki czy, za, czy oryginały wysyłają Rosji, żeby ona mogła dronami pikować i zabijać Ukraińców. No to, no to widzicie, no, <laughs> do tego to dochodzi. Miało być pięknie, a wyszło źle. Po co jakieś drony i bomby w dronach? To przecież jakaś piekło. Piekło sobie stwarzamy, piekło, do piekła dążymy. Tak nie można. Trzeba zmienić system, zmienić ideologię, wyprodukować sobie miłość do wszystkich. Jednaką taką naukę trzeba głosić. Wtedy nie będzie tych, tych trybików, o które się będziemy kłócić, tych kamieni, <laughs> tych procesorów, bo tylko interesy się w tym robi.
Szczególnie Niemcy narobili sobie interesów z, z Moskwą i Unia Europejska też w to wpadło i teraz się mszczą na Polsce. <laughs> Jeszcze w dodatku, żeby jeszcze, jeszcze tutaj jakaś wiara została, jakaś idea Boga, wszędzie już nic nie ma, to rób ta co chce ta, no to się wszyscy rzucają teraz na Polskę. Atak na Kościół, na PiS, na prawicę, w ogóle, to ja już mówiłem, ale dobra. <clears throat> To się właśnie wszystko stąd bierze. To się z serca zarysowanego, z duszy zarysowane. Dlatego ja mówię, jak to wyzwolić, żeby tego w przyszłości już nie było. Ale pokazywać musimy, bo na bieżąco musimy żyć. Nie bądźmy w jakiejś iluzji nierzeczywistej. Do sklepu musisz pójść kupić coś sobie, kawałek chleba, czy, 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 czy nie wiem, czy ziemniaka <laughs> jednego, czy pięć, czy dziesięć, czy jakieś płatki owsiane, które są bardzo dobre. No musisz, no. A to zależy od tego, kto rządzi, jaka jest ideologia, jaki system ekonomiczny, a on wychodzi z wnętrza. Jak jest głupie wnętrze, o zarysowane, to będą przeć do tego, żeby y, <laughs> tego ziemniaka, żebyś nie kupił <laughs> i nie, i nie miał węgla w domu. <clears throat> Czy drewna, żeby się w zimie zaopatrzyć. Jesteśmy w zimie zagrzać. Jesteśmy krajem północy, więc tu jest zimno, zima przychodzi, więc musi to wszystko być. To wszystko zależy, jak mówię, od tutaj, od tego, co mamy i w głowie. Jeśli mamy ideę systemu miłości, dobrego systemu, dobrych wartości, to wtedy powolutku będzie dobrze szło. A tu się wszyscy kłócą, konkurują ze sobą, plują sobie na twarz niepotrzebnie. Przez te ideologie właśnie, marksistowskie czy jakieś ateistyczne. I inne <clears throat> wygibasy umysłowe. Dobrze, to pomódlmy się o nasze sprawy również, o to, żebyśmy mieli węgiel <laughs> czy gaz, jak zwał, tak zwał, wszystko by była energia. To z tym, z tym węglem to oczywiście wszyscy przesadzają. <laughs> Węgiel jest bardzo dobry. Nie jest taki, że tak smrodzi. Myślicie, że gaz nie smrodzi i inne. Fotowoltaikę, żeby wyprodukować, ile tam trzeba gazu wy, wy, wypuścić w powietrze, a auta elektryczne, a co zrobić, jak utylizować y, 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 akumulatory. Przecież to jest to... <laughs> Przecież wiadomo, że tak jest. To wcale nie jest jedno od drugiego bardziej ekologiczne, tylko że tak nazwali. Teraz nazwali gaz <clears throat> niebieski, niebieski, jak to? Błękitna, błękitna, nie laguna. <laughs> Yy, no, błękitne paliwo, coś takiego, <clears throat> bo się tak pali ładnie, a to przecież też ocieplenie jest tego, wszystko. Ziemia sobie poradzi z wszystkim. Już tyle tysięcy, milionów istnieje Ziemia, tyle już tu było cywilizacji, padały, wznosiły się i jakoś Ziemia dalej jest i pożarów pełno i też sobie radzi. I wulkanów mnóstwo, które bez dwutlenku węgla to w ogóle nie moglibyśmy żyć. Wulkany sieją siarką wszystkim, czym się da i jakoś planeta istnieje. Tylko po prostu interesy grup pewnych, politycznych, bo robią duże pieniądze na tych, na tych kłamstwach. I stąd się to bierze. <clears throat> Myślicie, że w dawnej przeszłości węgla nie wykorzystywali, czy jakiejś innej energii? Tak samo. <laughs> Jakoś żyjemy do tej pory. Czy krócej, czy dłużej, co to ma za znaczenie? Ważne, żebyś się rozwinął i porzucił ten kosmos i do nieba poszedł. Tylko o to chodzi. Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła. Dawniej się fajne ogniska paliło z placków krowich, ogniska na sobótkę. To pamiętam, jak się opony nawet paliło. Sam paliłem opony w dzieciństwie, bo to była taka moda na sobótk, na, na święto Sobótki. <clears throat> No to przecież <laughs> jakoś nic wielkiego się nie stało. Dzisiaj są filtry na kominach, tutaj, to, tamto, a ludzie chorują jeszcze bardziej na raka <laughs> niż przedtem i są niezdrowi. <laughs> Dużo chorób mają, a przedtem byli zdrowsi. Zauważcie, że pokolenie to te przedwojenne to do dzisiaj niektórzy mają po dziewięćdziesiąt, po sto lat prawie jeszcze normalne umysły, wszystko. Nie dali się temu, bo to było silniejsze pokolenie. Pokolenie powstańców, tamto starsze, nasze babcie, dziadki dłużej żyli i byli zdrowi. <clears throat> A dzisiaj niby ekologia, wszystko jest na wysokim poziomie, a choroby, a zwłaszcza psychiczne, wariatów coraz więcej. <laughs> No i co zrobić? Musimy się wyzwolić wewnętrznie, duchowo, w systemie miłości. Wtedy oczyścimy ziemię, oczyścimy wszystkie i będziemy spalać tak, jak należy, żeby nie było za dużo smrodu, ale żeby było ciepło i żeby była energia. Na tym to polega. Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, któż jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. Przeczytam wam wiersz Maćka, ten co jeździł na rozmowy, co dzień go czytam praktycznie. Jak już mówiłem, będę powtarzał, macie książkę System Miłości Wiesia kropka p l. To jest właśnie tam, System Miłości Wiesia kropka p l. Jest ruch Systemu Miłości, tu jest moje konto osobiste, by mi się ktoś chciał pomóc, żebym się mógł tu dalej <clears throat> rozwijać materialnie i duchowo, bo żyć trzeba, wiecie. Żartuję oczywiście.
Materialnie to nie mam potrzeby się rozwijać, ja nic nie potrzebuję, tylko takie proste, podstawowe rzeczy <clears throat> i tyle. I chcę przekazywać tą wiedzę, którą ojciec mi przekazał i cieszyć się tym, że, że wy też możecie się cieszyć i chłonąć taką wiedzę, bo mamy wszyscy chłonne umysły i, i teraz ważne, żeby nie chłonąć lewactwa, ani jakichś religii dziwnych czy ezoteryków, tylko chłonąć prawdę. Prawda, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ja wam staram się mówić jak najwięcej tej prawdy, którą sam poznałem i ojciec, co ojciec Pio mi przekazał. I to na tym kończy się moja działalność. Prawda wyzwala, miłość wyzwala. To jest to samo. Prawda, a miłość to jest to samo, bo Bóg żyje w prawdzie, my też musimy żyć w prawdzie i nie bać się tego, że w Smoleńsku był zamach i o tym cały czas mówię, nie boję się tego, bo wiem, ojciec mi to potwierdził i takie różne rzeczy wam mówię. To więc prawda, po prostu prawda, nie <clears throat> kamuflowanie i tam różne. <clears throat> Rosja to ten Kreml cały, to, to tam jest jedno wielkie kłamstwo, tam prawdy nie ma, dlatego prawda zakryła miłość, pobrudziła duszę i wywołują wojny z tego powodu. Egoizm, imperializm to wychodzi z serca zabrudzonego. Czytam wam ten wiersz. Nowe życie. Dzień, a z nim nowe życie. Boisz się śmierci, a nie boisz się snu. Śmierć jest zamknięciem oczu do snu i opuszczeniem ciała, <clears throat> z którym tak wielu upadłych aniołów się utożsamia z tym ciałem. Myślą, że będą wiecznie żyli i to ciało jest najważniejsze na tym świecie. Jakie ciało? Kropnie cię cegła z dachu i po ciele. Narcyzm, ego i pycha, gdy się uwolnisz od ciała i będziesz chciał do świata nieba, twoi aniołowie zasmucą cię. Pokierują do miejsc, twoi aniołowie materialni, pokierują do miejsc, gdzie zapomina się o sobie i na pewno nie będzie to wolność. Jakieś kolejne więzienie, bo w nim dusza oducza się narcyzmu. Pokornieje ku ego Boga. Wszyscy mamy ego, ojciec mówił. Bóg też ma ego, nawet ciało ma, kiedyś powiedział. <clears throat> Tak jak my, tylko niebiańskie, nie takie wulgarne, że tak powiem, z kiszkami, <laughs> z kościami, z krwią. Jak się szpilkę przebijesz, tętnicę tutaj, to ci wyleje i umrzesz. No to co to za ciało takie? To ciało to jest to. To nie jest ciało, tylko po prostu jakaś bibuła. <clears throat> Bo w nim dusza oducza się narcyzmu, pokornieje ku ego Boga, a ego Stwórcy to miłość dla każdego. To, co mam mówię. Ojciec Pio Maćka też uczył, że miłość do każdego i że do nieba trzeba do, podążać, a nie do w materię. Tylko z tego można być szczęśliwym, nawet nie z tego, że wiążesz koniec z końcem. To ptaki mają dane bez cienia wolnego rynku. Szczęście i niebo zarazem zdobywasz dzieleniem się i byciem dla innych aż do zapomnienia siebie. Do zatracenia siebie. Tak właśnie. Tacy mistycy wielcy mówią, żeby się zatracić. To jest dopiero wspaniała rzecz. <clears throat> Zatracić się dla miłości, dla innych. Wtedy odczuwasz największe szczęście. Dlatego wiel- trzeba zmieniać systemy, żeby się zatracać dla Boga, zatracać się dla miłości, dla rozkoszy, ale nie tej materialnej, że <laughs> ktoś ci miliony będzie dawał tylko po to, żebyś ty innych, z innymi konkurował, innych niszczył, a sam sobie żył jak lord. To, to nie o to chodzi, nie o taką <laughs> rozkosz chodzi. Rozkosz dla wszystkich ma być jednakowa. Każdemu jest to przydane, bo Bóg każdemu to dał w duszy, żeby czuł szczęście i przyjemność. A niektórzy próbują to w materii realizować i stąd się biorą te wszystkie głupawki. Kończymy już. Jeszcze jedną myśl wam może moją krótką przeczytam. Więc audiobook jest, jak już mówiłem, tam. Możecie sobie, cały ten tom jest przeczytany przez aktora, więc w plikach trzydziestu sześciu pliczków po siedemdziesiąt megabajtów, czterdzieści godzin słuchania, więc można sobie pobrać tam, zapłacić, nie wiem, chyba czterdzieści dziewięć złotych tam jest, tak, czterdzieści dziewięć i na maila dostajecie te pliczki. To jak coś tam nie wiecie, to już musicie się kontaktować ze sklepikiem, bo ja tam <clears throat> nie rządzę i nie wiem, co tam się <laughs> dzieje, szczerze mówiąc. <clears throat> Wiem, moim zadaniem było napisać, wydać książkę, wydać te i mówić o tym. To jest najważniejsze, bo po to jestem, żeby to wszystko opisywać i przekazywać. Reszta mnie nie interesuje. I to robię po prostu. Więc jeszcze jedna myśl tej książki. Nie można naciągać ducha do badań naukowych i odwrotnie. Badania naginać do ducha. Dlatego współczesny naukowiec... Dlaczego? Współczesny naukowiec wstydzi się mówić o Bogu. Już nie mówię o niektórych youtuberach, się wstydzą <laughs> na grupach mówić o Bogu. Bo brakuje im prawdziwej wiedzy, brakuje mu jednego skrzydła i leci na oślep, w dół, w materię śmierci. Naukowiec powinien uduchawiać materię. No dzisiaj wam właśnie o tym mówiłem. Dobrze, to tyle. Trzymajcie się systemu miłości, zmieniajmy świadomość sobie, swojej rodzinie, innym.
Bądźcie uniwersalni poza doktryną niedobrych religii, ponad doktryną ideologii marksistowskich, lewackich i tak dalej. Bądźcie uniwersalni, bo Bóg jest uniwersalny i tego. I to przekazujcie. A uniwersalizm to nie znaczy, że czynić źle. <laughs> Nie, przeciwnie, być uniwersalnym to znaczy czynić dobrze, miłować, kochać. To, co Jezus głosił, uniwersalizm. Kochaj Boga i bliźniego. Nie rozstrzygał na, na kraje, na nacje. Wszystkich jednakowo. <laughs> To jest idea, żeby znieść granice. To, to była idea Jezusa, no ale się nie da, bo są dusze tak zarysowane, że walczą o, o miedzę, o sztachety, o ogródki, o granice państw. Głupota po prostu. W tej głupocie żyjemy i w tej głupocie musimy się wyzwalać. To jest dopiero ciekawe. Jak się nie da, to przynajmniej sam się wyzwalaj. <clears throat> A przy okazji rozsiewasz to ziarno wiedzy, no i będzie to kiedyś rosło, rosło i wszyscy zrozumieją, że nie tędy droga, że musi być droga, <laughs> droga duchowa i wtedy będzie i państwo, i ekonomia, i otwartość, kooperacja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, to trzymajcie się <laughs> i pa, pa.